Było blisko. Musimy znaleźć miejsce, gdzie nie będą nas wyczuwać.
Masz rację. Ale gdzie? Te stworzenia reagują na wszystko.
Zobacz włas! Jeśli zejdziemy do kanałów, dźwięki mogą być stłumione.
Kto wie, co tam znajdziemy, ale chyba nie mamy wyboru.
Idziesz pierwszy.
Świetnie, jak zawsze.
Ale tu śmierdzi.
Masz jakiś plan, czy po prostu idziemy przed siebie?
Na razie musimy oddalić się jak najdalej od miasta. Potem pomyślimy.
To w drogę.
Ktoś tu był. Zobacz, są puszki po jedzeniu, koce.
Ale wszystko porzucone.
Myślisz, że uciekli?
Albo ich znaleźli.
Słyszałeś to?
Tak, chyba nie jesteśmy tu sami.
Nie ruszać się! Kim jesteście?
Nie chcemy kłopotów. Ukrywamy się przed tymi stworami, jak wszyscy.
Jak tu trafiliście?
Widzieliśmy właz i uznaliśmy, że to może być bezpieczne miejsce.
Macie szczęście, że was tu znaleźliśmy, a nie one. Te kanały nie są tak bezpieczne, jak wam się wydaje.
Wiemy, że to ryzykowne, ale nie mieliśmy wyboru. Na powierzchni nie da się przeżyć.
To prawda. Ale tu na dole też nie jest łatwo. Chodźcie z nami, pokażemy wam naszą kryjówkę.
Zostaw suba po part sześć.